Siemaneczko ludziki, co? Witam was w kolejnym filmiku, nie? Słuchajcie, dalej jesteśmy przy tej pompie. Mamy ją całą rozbebeszoną, słuchajcie, porozkręcane. Yy, słuchajcie, no we wcześniejszym filmiku zaglądaliśmy do środka. Słuchajcie, a jeszcze muszę tutaj tasiemko popodklejać. Słuchajcie, yy, o co chodzi? Chodzi o to, że tak, musiałem się dostać najpierw do tego urządzenia, do naszego inwertera, tak? Żeby zobaczyć tutaj numery, tak? Czekajcie, czekajcie, ja to zdejmę z góry, żeby to się nikomu nie przewaliło. Dobra, jesteśmy. Mamy tu wszystko, tak? Mamy tutaj numerek i ten numerek nam dużo da, bo do niego dostaniemy całą instrukcję. Jo, jo, ale z tego, co już zauważyłem, w moim przypadku, słuchajcie, yy, powiem tak, latem będę mógł z pompą zejść nawet do czterystu watów, ale jeśli chodzi teraz yy, o temperaturki, bo dzisiaj było tam yy, dwie dziesiąte stopnia na plusie, no i żeby te temperaturki mi dobrze dogrzewały dom, to nie mogę zejść niżej jak osiemset watów, nie? siedemset dziewięćdziesiąt, osiemset watów. Muszę tak trzymać, bo inaczej pompa po prostu pracuje cały czas, tak? A wytwarza tylko czterdzieści jeden stopni. W moim przypadku, w moim przypadku, w waszym przypadku, jak macie ustawione trzydzieści pięć lub trzydzieści osiem, no to to zda egzamin, panie. No, widzicie. Kurde, no, no widzisz, panie. No ale nic, no pokażę w następnym filmiku, jak wam to ustawić, żebyście mogli już sobie zjeżdżać i testować, bo pamiętajcie o tym, że musicie sami testować. Standardowo jeszcze, pamiętajcie, że wszystko robicie z pompą ciepła na własne ryzyko, tak? Żeby później nikt do mnie nie miał pretensji, że coś nie działa, coś nie chodzi, tak? Coś się zesrało, że tak powiem, brzydko, tak? Jo. Także musicie sami decydować, czy będziecie to robić na własną odpowiedzialność, czy nie. Ja to muszę wszystko jeszcze tasiemkami pospinać, bo pozakładałem, słuchajcie, tutaj dociepliłem. Dociepliłem cały wymiennik, bo jak wsadziłem rękę, to było czuć ciepło. Tutaj tą rurę dołożyłem. No to co zrobisz? Jak to wszystko musisz taką mieć matę klejącą, taką jak ja mam, o, tu, taką w rolce kupywałem, sobie kauczukową, tak? I to musisz, wiesz, panie, podkręcać. Ja wiem, że to byle jak wygląda, no ale ty nic innego nie zrobisz przecież. Jak to masz zrobić? Jak to masz zrobić, jak to jest tak jak, tak jak jest? No i wracajcie, wracając do tematu, yy, pamiętajcie, robicie to na własne ryzyko, nie? To, że ja wam pokazuję, to jest jedno, nie bierzcie ze mnie przykładu, róbcie to na własne ryzyko, nie? No jo, jak się pompa wam zasra, żeby nikt później do mnie pretensji nie miał, nie? I podstawowa zasada, cokolwiek byście robili, cokolwiek zmieniali, to tylko zmieniajcie jeden parametr. Jeden parametr, kilka dni testów, później drugi parametr, znowu kilka dni testów i zapisujcie, co zmieniacie, żeby później nie było kabaretu, nie?
Jo, i co? Mamy ją rozbebeszoną, tak? Tą pompeczkę, zajrzeliśmy do środka. Ja już jeszcze muszę pospinać tasiemkami, bo nie mogłem tutaj dojść. Numerek już mam, sobie zrobię jeszcze zdjęcie. Ale słuchajcie, podstawowa zasada w pompach ciepła. Ten kabelek, który jest tu na czujniku i on jest zamontowany zazwyczaj tu w tym miejscu, to jest złe miejsce, bo... Dlaczego? Dlatego, że krótko mówiąc, ym, przepływ powietrza chłodnego y, obniży temperaturę, więc dzisiaj go wyciągamy stąd. Wyciągamy go stąd. Ja tylko muszę zobaczyć, który to jest. O, już mam. Już mam. Jest, jest. Wciągam go tu. No. I go gdzieś tutaj wyrzucimy na tą stronę. Gdzieś przypniemy i tyle. Jak najdalej od parownika. Ze względu na to, że pompa później przy temperaturze pogodowej zużywa dużo więcej prądu. No bo słuchajcie, jeśli powiedzmy jest pięć na plusie na podwórku, tak? <clears throat> Tak? Jest pięć na plusie, pompa ciepła się uruchamia, zrzuca to do jednego stopnia, tak? Bo jest przepływ powietrza. Jeśli jest, czujnik wykrywa, że jest jeden stopień na podwórku, a w rzeczywistości jest pięć, no to zaczyna to, yy, no co, zwiększać obroty, żeby nagonić yy, więcej ciepła. Więc dlatego musimy go stąd usunąć, znaczy usunąć, przerzucić go gdzieś, nie? Gdzieś. Gdzieś tu przerzucimy jego, zobaczymy, gdzie tu będę mógł zrobić z tą blaszką jakiś porządek. Ja myślę, że go gdzieś tam od spodu damy. Poszukamy jakiejś tam dziury, nie? O, nie, od spodu nie, bo będzie woda po nim zlatywała, więc też będzie źle wskazywał. Więc co, panie, zrobisz? Pójdę po wkrętarkę, zaraz dziurkę bzyknę i, i sobie go wyciągnę o tu. O tu sobie go wyciągnę. Nie, tu nie, bo tu słońce wschodzi. On będzie musiał być tu. Czyli na pleckach sobie dziurkę zrobię i go wypuszczę. Idę po wiertarkę, po wiertarkę, po wkrętarkę i pokażę wam, gdzie go umieściłem, nie? I będziemy robić testy. Tak, myślę, tu będzie dobrze? Czy bardziej tu? Bardziej tu chyba, nie? Gdzieś, o, przepraszam, bo ja patrzę przez normalnie, a nie przez kamerę. No, gdzieś tu zamontujemy. Dobra, idziemy po wkrętarkę, musimy to zakończyć i tasiemki pozaczepiać, tak? Także za chwilę się widzimy, nie? No i co? Yy, zumik? Tak, już jesteśmy. Pozaczepialiśmy już tasiemki, tak? Wszędzie. Ju, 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 ju. Tu, tu ładnie, wszystko pooklejane. Słuchajcie, nie byłbym sobą, gdybym tutaj nie pazurków swoich nie wsadził. Jo, dobra, tutaj wszystko jest pięknie, ładnie pozamykane. Widzicie tutaj jaki radiator? Od tego sterowniczka. On tu się chłodzi ładnie, panie. Zobaczcie, jak tu wygląda w środku. Zaglądał ktoś do środka? Ja. Ja nigdy jeszcze nie zaglądałem. To widzicie? Nie, chyba zaglądałem, ale nie pamiętam w każdym razie. Dobra, co? Mamy tutaj zrobione. A, słuchajcie, patrzcie, zrobiłem taką dziureczkę, nie? I on będzie tako, nie? I tutaj będzie czujniczek temperaturki wisiał. O, dobra. Co? Ja montuję i wam pokażę, jak już będzie skończone, tak? Także za chwilę się widzimy. No i co?
Mamy już to poskładane, słuchajcie, tak to wygląda. Antenkę taką zrobiliśmy, z niego zrobiłem i co? Mamy poskładane wszystko, czekajcie, jeszcze ten czujniczek, nie czujniczek, tylko te, mm, powiedzmy ten plasticzek, który tutaj był. Jo, jo. Jego z powrotem zamontujemy, bo w razie, w razie gdyby mi odbiła szajba i miałbym ochotę z powrotem go tutaj zamocować, to żeby było na czym, nie? No co? Będzie, nie, panie? Będzie. Tutaj tasiemka jest aluminiowa. Jeszcze te rury muszę tutaj zabezpieczyć. Nie? Dobra. Czujniczek mamy. Słuchajcie, te rury tutaj, co są, nie? Zobaczcie. Tutaj jest od góry taki czepeczek założony. Muszę go w tym roku już tu zabudować wszystko. Poczekajcie, pokażę wam. Muszę to wszystko zabudować w tym roku, żeby to było. I słuchajcie, tu jest otulina dwa razy dana na tych rurach. Otulina normalna kauczukowa do rur. I co? No, w specyfikacji jest napisane minimum osiemnaście milimetrów. Tak? Jeśli nie wierzycie, sprawdźcie sobie. Teraz będzie zimno. Sprawdźcie sobie kamerą noktowizyjną na podczerwień. Nie? Jak to działa? Czy dużo ciepło wam nie ucieka? Ja sprawdzałem i powiem wam szczerze, nie pamiętam. Nie będę tutaj świrował jarzębiny. Po prostu nie pamiętam, jaki był wynik. Yy, ale chyba był wynik taki, że coś mi tu się nie zgadzało, ale to była akurat wiosna, więc już zostało tak jak zostało. No w tym roku będziemy teraz, w tym sezonie grzewczym będziemy to docieplać. Jo, jo, będziemy docieplać. Yy, zrobimy tutaj całą zabudowę ze styroduru. Tak, zrobimy taką zabudowę, taką skrzyneczkę, żeby tutaj było można przychodzić, normalnie kabelki tam w środku położymy wszystko i ją obudujemy styrodurem. No i co? No i tyle, no co? W tym filmiku na tyle. Także komentujcie, podpowiadajcie. Yy, zachęcam do nagrywania w domu filmików. Możecie do mnie podsyłać. Będziemy publikować yy, filmy, co macie zainstalowane, jak. Może macie jakieś ciekawe rozwiązania, inne niż u mnie. Yy, a na pewno jest takich ludzi dużo, co ma zupełnie inaczej to wszystko zrobione. Fajnie by było tym się podzielić jeszcze z innymi. Może by ktoś chciał tak samo zrobić lub podobnie. Więc zachęcam do kontaktu ze mną, do nagrywania filmików, a jeśli mieszkacie niedaleko, to może podjadę, się zobaczymy, porozmawiamy sobie, wymienimy się jakimiś informacjami co do pomp, czy może do jakichś innych tutaj urządzeń, które mam na podwórku. Może wy macie jeszcze jakieś fajne, chcecie pokazać, też kontaktujcie się. Macie w opisie kanału maila do mnie, kontaktujcie się, tam gdzieś numer telefonu był podany pod jakimś tam z filmów, także kto będzie chciał, ten znajdzie. E, to co?
Widzimy się w kolejnym filmiku. Na dzisiaj tyle. Standardowo łapy w górę, udostępnienia, komentarze mile widziane. Także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.